Jesteśmy między Strzyżowicami a Rogoźnikiem. Który dzisiaj jest?
20.
Dzisiaj jest 20 października 2012 roku.
Zadzwonię do mamy.
Idziemy z Będzina do Sączowa.
Mama się zawsze pyta, czy ty jedziesz, bo uważa, że ty jesteś taka, która się nie ten i się mną zaopiekuje, że ja jestem, wiesz, że się wszędzie zgubię i w ogóle.
Drogą Świętego Jakuba.
Jest udokumentowane, że już w XII-XIII wieku już ludzie przynosili. Widziałem taką najstarszą w Lednicy, tam Ostrów Lednicki, tam była znaleziona w 60 roku. Akurat pamiętam.
Ale co?
Bo byłem tam na
Mamusiu, mamy taką ciężką drogę i długo 20 km, więc spędzimy nawet nie ma czasu.
To my mamy połowę trasy dopiero. A mamy raz, dwa, trzy godziny jesteśmy.
Nie mamy.
A już nie wiem, chyba tak.
Nie pani straszy. Chyba na czworakach będę szła na koniec.
Nie straszymy.
Nie, no to zrobimy taką, jak to się mówi, grupę maruderów.
O.
I grupę szybkiego reagowania.
Ci pierwsi będą nosić tych drugich.
Jakiegoś psa puścić za nami wściekłego.
Nie, to by nie zdało egzaminu.
Nie będziemy takich rzeczy robić.
Osoby by się psu, a niestety nie dałyby rady biegnąć i uciec.
Piotra Cień.
<laughs> Ale będę ci dawała znać, nie martw się.
Super.
A no to nie, no to się drogi pokonamy. Miśkowi tylko świeci.
No ja mierzyłam centymetrami.
No to jest do 20 km na pewno.
Nie, mamusia żartuje, dojedziemy na pół do siódmej.
Ile pan mówi?
Że to nie jest tak, że my idziemy tam
24.
Ile?
No ja mierzyłam bo mniej więcej w takiej prostej.
Ile kilometrów?
A widzę, że na trasie było.
Sądzę, że z 24
Nie mamy co narzekać.
Nie, nie, całość.
A to połowę jesteście, tak?
Może.
Niech tata idzie tam, do której chce.
Każdy już
No, pa, cześć.
Z górki będzie.
No właśnie, bo
Tam za tą górką połowa.
Zaliczone pół i wtedy już się odejmuje. Po prostu, prawda? Dobra. Dobra.
Nie?
Nie ma czasu na drugi bieg.
Jak jest?
Zgoda jest? Nakręcenie? No tantiemy.
A pana kręci?
Tak! Cały czas kręci, nie ogląda go pani u niego? Na portalu jest.
Jak zobaczę, to złożę reklamację, że jeszcze wyszłam.
Na YouTubie jutro.
Na YouTubie.
Ciach. Idziemy?
No idziemy, Bartek, do pionu.
Jak żeśmy tyle doszli, to trzeba iść dalej.
Nie wiem, ile siedzimy, 5 minut, ale dobre takie 5 minut, dobre.
Chodźmy, nikt nie woła, jak mówi poeta.
Widać, że turystycznie potrzebnie. Nie inaczej. No chodź, bo lecimy, mamy jeszcze 15 minut.
Idziemy dalej.
Kołki w zęby, tempo 24.
Cała?